Bardzo wielu fotografów skupia się na technice fotografowania, na sprzęcie, na umiejętnościach, a zapomina o jednej ważnej rzeczy. Zobaczcie wyniki ankiety. Ta jedna ważna rzecz naprawdę ma ogromny wpływ na naszą pasję. Chodźcie, powiem Wam, o co chodzi. Robisz zdjęcia, to Twoja pasja. Dopracowujesz każdy kadr, żeby wyglądał jak najlepiej, żeby wszystko było dopracowane idealnie. I teraz odpowiedz sobie szczerze na pytanie, czy Twoje najlepsze zdjęcia są odpowiednio wyeksponowane i dumnie pokazujesz je światu? Czy może giną gdzieś w jakimś chaosie, jakichś odmętach Facebooka czy innych miejsc w sieci? No właśnie. Budowanie portfolio jest kluczowe, niezależnie od poziomu, na którym się znajdujesz, nawet jeżeli jesteś na początku drogi. Dlaczego? Powiem dokładnie teraz w kolejnych punktach, jak może to wpłynąć pozytywnie na Twoją pasję i po co właściwie jest Ci portfolio, nawet jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z fotografią. Więc po co właściwie Ci jest portfolio, jeżeli na przykład jesteś na początku swojej drogi, bądź nie robisz tego zawodowo? Bardzo proste. Po to na przykład, żeby zobaczyć swój progres, zobaczyć, jak się rozwijasz. Poza tym można to porównać do kolekcjonowania czegokolwiek, monet, znaczków, książek, czasopism, czegokolwiek innego. Zbierasz swoje najlepsze zdjęcia, rozbudowujesz swoją kolekcję, czasami wymieniasz jakieś elementy, podmieniasz na lepsze, bo są bardziej cenne, wartościowe, po prostu finalnie dużo lepsze. Więc ty w fotografii, w swojej pasji powinieneś po prostu budować swoje portfolio, żeby odpowiednio wyeksponować swoją pasję. Skoro inwestujesz w sprzęt, swoje umiejętności, poświęcasz na to czas, to fajnie, żeby to wszystko w odpowiedni sposób zaprezentować. Nie chodzi tylko o to, żeby naklikać zdjęć i gdzieś tam pogrupować sobie to w folderach i pewnie do tego nigdy nie wracać. Chodzi o to, żeby wybrać najlepsze zdjęcia, stworzyć własne portfolio i dumnie prezentować swoje zdjęcia, niezależnie od poziomu, na którym się znajdujecie. Bo możecie później zobaczyć sobie, jaki progres wykonaliście, jakie efekty uzyskaliście w ciągu ostatnich na przykład miesięcy i tak dalej, i tak dalej. Poza tym, bardzo ważna rzecz, bo powiesz komuś w rozmowie, że robisz zdjęcia i ten ktoś powie, a no to wyślij mi jakiś link, chętnie zobaczę. I właśnie wtedy wysyłasz swoje portfolio, zbiór najlepszych Twoich fotografii, które mega zrobią wrażenie na odbiorcy. Może to być link do strony, może być to link do jakiejś galerii internetowej, może być to link do Instagrama, na którym się znajduje Twoje portfolio. Teraz Wam powiem, jak najłatwiej z tym wszystkim zacząć i jak ogarnąć swoje portfolio i gdzie je założyć, żeby to miało ręce i nogi, a jednocześnie było łatwe do wdrożenia. I teraz sobie wiele osób może pomyśleć, no dobra, ale ja nie umiem tworzyć stron, nie ogarniam tego i właściwie nie wiem, od czego zacząć.
Mam prostą ścieżkę i zastanówcie się i odpowiedzcie sobie na następujące kwestie. Gdzie ludzie aktualnie spędzają mnóstwo czasu? Oczywiście na telefonach, w internecie. A dokładnie gdzie? Najwięcej Polaków chyba w tym momencie spędza czas na Instagramie. Ponad 12 milionów osób w Polsce ma tam swoje konto. Spędzają średnio ponad godzinę dziennie. Więc to jest idealne miejsce, żeby mieć tam po prostu swój profil. Pierwsze portfolio, ale ogólnie, niezależnie od poziomu zaawansowania, fotograf powinien być na Insta. I może w łatwy sposób zbudować swoje portfolio. Bo przecież założyć konto jest banalnie prosto. Wrzucać zdjęcia też nie jest trudno. Oczywiście co innego jest już strategiczne myślenie, tworzenie odpowiednich opisów, tworzenie oferty, wyróżnionych relacji, konfiguracja całego profilu, angażowanie tych odbiorców, żeby po prostu te treści nasze gdzieś tam były widoczne i tak dalej, i tak dalej. Ale bariera wejścia jest naprawdę bardzo mała. I kiedy ktoś znajomy zapyta cię o właśnie twoje zdjęcia, no to zazwyczaj powie, a no to wyślij mi link do swojego Insta, chętnie zobaczę. No i właśnie, jeżeli tam masz swoje portfolio, jeżeli tam znajdują się najlepsze twoje zdjęcia, no to jesteś w domu, w 3 sekundy wysyłasz link i gotowe. Więc zacznij od stworzenia po prostu swojego portfolio na Instagramie. I od razu na samym wstępie to zaznaczę. Nie musisz tańczyć przed obiektywem, wpasowywać się w najnowsze trendy, nie musisz pajacować, po prostu ogarnij swój profil, zaprezentuj swoje zdjęcia i od tego zacznij. Co z zasięgami? Nie patrz na to, bo można mieć 30, 40, 50, 60 tysięcy, co mówiłem w ostatnim filmie, tych wyświetleń i nie mieć z tego nic, bo zbieramy jakieś losowe osoby, a można mieć 300 wyświetleń i pozyskać na przykład zlecenie na sesję. Nie ilość, ale jakość to przede wszystkim, ale o tym mówiłem w poprzednim odcinku. Jeżeli go nie oglądaliście, link jest pod tym filmem. Więc załóżcie swoje konto na Instagramie, wybierzcie najlepsze zdjęcia, stwórzcie do nich fajne opisy i odpowiednio to wszystko ogarnijcie. A jeżeli chcecie ogarnąć swój profil na Instagramie, no to mam też Metamorfoza Instagrama, taki mój mały mini kurs, w którym pomogę Wam po prostu stworzyć, skonfigurować i ogarnąć profesjonalne konto fotograficzne w jeden dzień. Link jest pod tym filmem, jak będziecie zainteresowani, to zapraszam, chętnie pomogę. Więc jeżeli dbasz o swoją pasję, robisz zdjęcia i naprawdę wkładasz w to serducho, no to warto mieć miejsce, w którym będą one odpowiednio wyeksponowane. Pamiętaj, najlepsi fotografowie robią mnóstwo beznadziejnych zdjęć, żeby zrobić to jedno wyjątkowe. Po prostu im lepszym jest się fotografem, tym łatwiej może jest osiągnąć w miarę fajne efekty. Po prostu mamy umiejętności, technikę.
Także z poziomem zaawansowania rośnie odsetek lepszych zdjęć. Co nie znaczy, że jeżeli jesteś na początku i zrobisz 10 tysięcy zdjęć i z tych 10 tysięcy zdjęć wybierzesz 3 najlepsze, to jest coś złego. To jest proces, to jest progres. Uczymy się, rozwijamy, żeby po prostu robić lepsze zdjęcia. Ale te lepsze zdjęcia powinny mieć swoje odpowiednie miejsce, powinny być odpowiednio wyeksponowane i pokazane światu, bo to świadczy po prostu o Twojej pasji. A skoro wydajesz kupę hajsu często na aparat, obiektywy czy różne akcesoria i spędzasz mnóstwo czasu na robieniu zdjęć i ich edycji, no to chyba warto to odpowiednio zaprezentować i pokazać. Także mam nadzieję, że Was zmotywowałem do tego, żeby stworzyć własne portfolio. Jeżeli macie już swoje portfolio, niezależnie gdzie, czy na Insta, czy na Facebooku, czy na po prostu stronie internetowej, to wrzućcie link pod tym filmem. Z przyjemnością do Was zaglądnę, pooglądam, co tworzycie, jak tworzycie i może nawet wyróżnię najlepsze portfolio, które będzie tutaj w komentarzach pod filmem. Także serdecznie zapraszam do udziału. Myślę, że zrobię niespodziankę kilku osobom. Trzymajcie się. Piona.